Dzisiaj w topowych teoriach spiskowych porozmawiamy o teorii pustej Ziemi. Rok 1692. Angielski astronom i matematyk Edmund Halley przedstawia hipotezę, że Ziemia ma w swoim środku pustą przestrzeń. Do tego w naszej planecie miałyby znajdować się wewnętrzne powierzchnie, każda z nich z własną atmosferą i bardzo dużą szansą na bycie zamieszkaną. Rok 1913. Marshall Gardner stwierdza, że Ziemia jest nie tylko pusta w środku, ale też posiada małe wewnętrzne słońce. Twierdzi też, że do tego podziemnego świata można się dostać przez wejście znajdujące się na biegunie północnym. Rok 1957. Zostają opublikowane fragmenty prywatnego dziennika amerykańskiego lotnika i pioniera wypraw polarnych Richarda Byrda. W dzienniku znajduje się informacja, że podczas jednej ze swoich wypraw na biegun południowy w 1947 pilot odnalazł wejście do wnętrza Ziemi. Zdaniem zwolenników teorii pustej Ziemi informacje te ujrzały światło dzienne dopiero po śmierci Byrda, bo sam ich autor został zmuszony do zatajenia swoich odkryć. W wierzeniach wielu kultur wspomina się o podziemnych krainach. Od buddyzmu czy judaizmu przez mitologię celtycką po dawne wierzenia krajów skandynawskich. A dodatkowo u rdzennych ludów obu Ameryk można odnaleźć legendy o tym, że przodkowie ludzi przybyli właśnie z wnętrza Ziemi. Majowie wierzyli, że istnieją tętniące życiem podziemne miasta, ukryte przed wzrokiem ludzi z powierzchni. Niektórzy nawet twierdzą, że starożytny kalendarz Majów, który miał zwiastować koniec świata w 2012, tak naprawdę wcale nie odlicza czasu, a jest mapą. Mapą podziemnego świata. A co ty myślisz na ten temat? Czy we wnętrzu naszej planety może istnieć jakiś ukryty świat? Jeśli tak, to jaki? Napisz w komentarzu na dole i subskrybuj po więcej topowych teorii spiskowych. Do zobaczenia wkrótce.